Tutaj w Chorzowie dobrze brzmi. Zwłaszcza to dotyczy młodzieży, nauczycieli.
To jest takie zaskoczenie dla mnie, bardzo miłe oczywiście, ale powiem wam, że naprawdę jestem wzruszona. Pamiętam doskonale, jak czekałam przed drzwiami kościoła Dobrego Pasterza w Chorzowie Batorym na księdza arcybiskupa Damiana Zimonia, który dzisiaj także był w kościele i dla mnie to też było takie wzruszające, że te 30 lat ksiądz arcybiskup znowu jest z nami. Ale pamiętam, że tak z drżeniem w sercu, czy się to uda, czy jak to będzie. I no w ogóle zawsze jest, jak coś od zera powstaje, to jest dużo wątpliwości, dużo takich niejasności, jak to będzie, czy się uda, czy nie uda. W każdym razie 30 lat minęło. Ja się bardzo cieszę z tego, że to już 30 lat minęło, ale z drugiej strony muszę powiedzieć, że taka nostalgia trochę mnie ogarnia, że to już jestem o 30 lat starsza.
I'm so tired of paying my dues. Everybody knows I'm moaning. Every evening I'm moaning.
30 lat to jest już piękny wiek, można byłoby powiedzieć. Właściwie kwiat. Ten kwiat kwitnie na Kościuszki 11 w Chorzowie wspaniale i mamy nadzieję, że dalej tak właśnie będzie się rozwijał. No, co by powiedzieć, jubileusz przebiega pod hasłem, które towarzyszy nam w szkole. Marzenia się nie spełniają, marzenia się spełnia. Od 30 lat w szkole, w katolickiej szkole w Chorzowie spełniamy marzenia. Marzenia młodych ludzi, marzenia nauczycieli, które się spotykają właśnie tam na Kościuszki. Pasja, zainteresowania, relacje, spotkania, to wszystko się dzieje w naszej szkole. Cieszymy się bardzo, że dzisiaj z okazji jubileuszu spotkało się tylu przyjaciół katolika, zarówno na mszy świętej w kościele świętej Jadwigi, której przewodził ksiądz arcybiskup Damian Zimoń, jak i tutaj w Chorzowskim Centrum Kultury podczas gali uroczystej będzie pan prezydent Kotala, będzie mnóstwo wspaniałych zaproszonych gości, ponieważ Katolik w Chorzowie jest miejscem bardzo ważnym i cieszymy się, że chorzowianie to dostrzegają.
Jazdy tak zmieniają, że prawie każdy tramwaj pod twym oknem nocą staje.
Byłaś serca biciem.
Na pewno pewna chluba, która wzbogaci nasze imię w przyszłości. Nie będę unikać tego faktu, <laughs> że chodziłem do tej szkoły i uważam, że na pewno jestem z niej zadowolony, bo pomimo, że jesteśmy bardzo wysoko poziomem i naukowo, to staramy się, w sensie klimat szkoły nie jest tak napięty, nauczyciele są zazwyczaj niezdenerwowani, ale to różnie bywa, wiadomo. Ale bardzo się cieszę z tego, że mogę uczęszczać do tej szkoły.